Jaka jest szyna kolejowa, każdy widzi i co tutaj dużo opowiadać. Gdyby jednak przyjrzeć się bliżej, temat okazuje się nie taki prosty i oczywisty, jakby się wydawało. Szyny to podstawowy element drogi kolejowej, po której poruszają się pojazdy szynowe. Dobrze, gdyby zawsze zapewniały one bezpieczeństwo, bo w praktyce to różnie z tym bywa. W Polsce jest wciąż wiele linii kolejowych, delikatnie mówiąc, o stanie pozostawiającym wiele do życzenia. W niektórych przypadkach zaleca się ze względu na słabą jakość infrastruktury kolejowej ograniczenie prędkości nawet do kilkunastu kilometrów na godzinę. Duża jednak część linii kolejowych w ostatnich latach została zmodernizowana i wymieniono na nich szyny. Są one najważniejszym elementem infrastruktury kolejowej, bo to dzięki nim pojazdy szynowe mogą jechać. Najczęściej używa się w Polsce szyn normalnotorowych transportowych. Ich uniwersalność zapewnia zastosowanie zarówno do ruchu pasażerskiego, jak i towarowego. Nie można tego już powiedzieć w przypadku szyn lekkich, tak zwanych, stosowanych w systemach kolei miejskiej i tramwajowej, gdzie w porównaniu do kolei nie ma dużych obciążeń. Są one lżejsze i mają mniejszą nośność niż tradycyjne szyny transportowe. To też często stosowane są na krótkich trasach, w miastach czy na ich obrzeżach.
Droga kolejowa to złożona konstrukcja, której głównym zadaniem jest zapewnienie bezpiecznego prowadzenia ruchu pojazdów szynowych. Składa się ona z nawierzchni kolejowej, czyli szyn, podkładów, przytwierdzeń i podsypki, a także z podtorza kolejowego.
Zróżnicowanie elementów nawierzchni kolejowej i zastosowanych w niej materiałów, czyli stali, drewna, betonu, tłucznia i polimerów, ma wpływ na to, że wybór odpowiedniego systemu konstrukcyjnego i jego eksploatacja stanowią trudne wyzwanie dla inżynierów. Każdy z tych elementów ma inne właściwości fizyczne, parametry wytrzymałościowe i odporność na zmienne warunki eksploatacyjne. Na polskich kolejach używa się głównie dwóch typów szyn, a kryterium ich podziału to metr bieżący podawany w kilogramach. Jest to szyna sześćdziesiąt E jeden, jej odpowiednikiem jest wcześniej stosowana szyna U I C sześćdziesiąt, a także szyna czterdzieści dziewięć E jeden. Jej odpowiednik to wcześniejsza szyna S czterdzieści dziewięć. sześćdziesiąt E jeden to szyna typu ciężkiego, którą stosuje się w torach klasy zerowej, pierwszej, drugiej i trzeciej. Głównie na liniach magistralnych i pierwszorzędnych zelektryfikowanych o dużym obciążeniu przewozami oraz dużych prędkościach pociągów. Jej masa jest niewiele mniejsza od stosowanej wcześniej w Polsce U I C sześćdziesiąt, która różni się od tych stosowanych obecnie przekrojem poprzecznym. Drugą z szyn czterdzieści dziewięć E jeden typu średniego stosuje się do zabudowy na liniach pierwszo- i drugorzędnych. Szyny te są w pełni kompatybilne z wytwarzanymi wcześniej szynami U I C sześćdziesiąt oraz S czterdzieści dziewięć. Szyny są najwyżej położonym elementem konstrukcyjnym nawierzchni kolejowej. Oprócz prowadzenia taboru kolejowego przejmują one siły dynamiczne od jego zestawów kołowych i przekazują je na podkłady. W przypadku trakcji elektrycznej szyny przewodzą prąd zasilający i mogą stanowić element urządzeń sterowania ruchem kolejowym na odcinkach izolowanych, stanowiących część elektrycznego obwodu torowego. Z uwagi na wielkość i dynamiczny charakter obciążeń od kół taboru, szyny muszą posiadać dużą wytrzymałość na zginanie i ścieranie, twardość, ciągliwość, sprężystość i trwałość eksploatacyjną. Szyny są produkowane w hutach, a do ich wytwarzania stosowana jest stal zlewna składająca się z węgla, manganu, krzemu, fosforu i siarki. Jednak dwa ostatnie pierwiastki traktuje się jako zanieczyszczenia. Trwałość szyn może być podnoszona głównie poprzez stosowanie stali o zwiększonej wytrzymałości na rozciąganie, dzięki czemu szyny będą bardziej odporne na zużycie i zmęczenie oraz obciążenia udarowe. Na ogół trwałość szyn podnosi się dodając do składu stali chrom lub wanad oraz poddając ich obróbce termicznej w postaci hartowania główki szyny.
Poza tym w kolejnictwie stosuje się także specjalne stale stopowe o podwyższonej wytrzymałości i trwałości, z których najbardziej znana jest stal manganowa Hatfielda, mająca około jeden i dwie dziesiąte procent węgla i dwanaście procent manganu, wykorzystywana do wykonywania najbardziej narażonych na zużycie elementów rozjazdów i skrzyżowań torów. Stosowanie szyn o podwyższonej twardości musi iść jednak w parze z unowocześnieniem materiałów używanych do produkcji obręczy kół kolejowych. W przeciwnym wypadku wzrosną koszty eksploatacji taboru, ponieważ szybciej zużyją się koła.
W Polsce najpopularniejsze do produkcji szyn są stale S T dziewięćdziesiąt i S T sto dziesięć. W niektórych torach można spotkać produkowane wcześniej szyny ze stali S T siedemdziesiąt. Na przełomie lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku produkowano szyny obrabiane cieplnie w całym ich przekroju, nazywane twardymi. Przeznaczono je dla linii kolejowych wyjątkowo obciążonych. Ponieważ okazały się one podatne na kruche pękanie, zaczęto wycofywać je z eksploatacji. W niektórych krajach Europy Zachodniej popularnym typem szyny jest pięćdziesiąt cztery E jeden. Na liniach o bardzo dużym obciążeniu stosuje się szyny cięższe od sześćdziesiąt E jeden. W krajach dawnego Związku Radzieckiego są to szyny R sześćdziesiąt pięć oraz R siedemset pięćdziesiąt trzy, a w Stanach Zjednoczonych szyny Area sto trzydzieści sześć R E oraz sto czterdzieści jeden R E i sto pięćdziesiąt pięć S E. Ten ostatni typ jest najcięższą szyną kolejową używaną na świecie. Metr bieżący jej to masa ponad siedemdziesiąt siedem kilogramów. Warto dodać, że na świecie szerokie zastosowanie mają szyny szerokostopowe Vignola, których przekrój poprzeczny pochodzi jeszcze z pierwszych dziesięcioleci rozwoju kolejnictwa. Składa się on z główki, szyjki oraz stopki i wywodzi się z dwuteownika, znanego ze swoich zalet przy pracy pod obciążeniem zginającym.
To główka szyny bezpośrednio współpracuje z kołami taborowymi, a więc jej kształt musi być dopasowany do przekroju obrzeża koła. Dobrze wyprofilowana szyna zapewnia spokojne toczenie się kół w czasie jazdy oraz normalne zużycie eksploatacyjne szyny i koła. Szyjka jako część łącząca główkę ze stopką musi mieć grubość zapewniającą właściwą sztywność giętną oraz odporność na wyboczenie. Ponieważ kształt połączenia szyjki z główką i stopką musi zapobiegać koncentracji naprężeń, uzyskuje się to stosując w tych miejscach odpowiednie promienie łuków. Dzięki stopce możliwe jest stabilne oparcie oraz przeniesienie obciążenia z kół taboru na podkład. Szyny wszystkich rodzajów wytwarzanych w Polsce, niezależnie od ich składu chemicznego, produkowano w dwóch odmianach: K, przeznaczonej dla toru klasycznego z mocowaniami łupkowymi na śruby, oraz S dla taboru bezstykowego, spawanego termitowo. Zależnie od poziomu dokładności wykonania szyny dzieli się dodatkowo na klasy, pierwszą i drugą. Na szyjkę każdej szyny w procesie produkcji nanosi się jej cechę, czyli oznakowanie wypukłe, informujące o producencie, typie szyny, rodzaju stali oraz dacie produkcji. Układanie szyn z podwyższoną wytrzymałością w łukach o mniejszych promieniach niż trzysta metrów może wydłużyć okres ich eksploatacji. Zwiększenie nacisków osiowych powoduje szybki wzrost uszkodzeń w szynach. Im większy jest nacisk osiowy, tym głębiej tworzą się w główce szyny pęknięcia zmęczeniowe. Specjaliści amerykańscy dowiedli, że zwiększenie naprężeń w szynie o jeden procent zmniejszy ich trwałość aż o osiem procent. Duży wpływ na zwiększenie liczby wymian pojedynczych szyn ma podwyższanie prędkości pociągów, zwłaszcza towarowych. Badania prowadzone w Rosji wykazały, że zwiększenie prędkości z czterdziestu do pięćdziesięciu do siedemdziesięciu osiemdziesięciu kilometrów na godzinę powoduje ponad dwukrotny wzrost częstości takich wymian. Badania prowadzono na liniach magistralnych, ale na ich podstawie można szacunkowo określić graniczne obciążenia szyn dla linii niższych kategorii z ruchem pociągów prowadzonym z mniejszą prędkością i mniejszymi naciskami osiowymi niż na liniach magistralnych. W ten sposób przyjęto, że dla linii tych, w zależności od typu szyn, gatunku stali oraz typu podkładów, trwałość szyn można przyjąć większą o dziesięć procent na liniach pierwszorzędnych, o dwadzieścia procent na drugorzędnych i o trzydzieści procent na liniach znaczenia miejscowego.
Warto dodać, że szyny wykorzystane w torach linii wyższych kategorii są układane w torach linii drugorzędnych i znaczenia miejscowego, a także stacyjnych i bocznicowych jako szyny staroużyteczne. Pozostają one w tych torach, podobnie jak szyny starsze, nieprodukowanych już typów, do czasu ich dopuszczalnego zużycia. Ponieważ szyny w torach bocznych zużywają się bardzo powoli, w wielu miejscach można spotkać takie, pochodzące jeszcze z dziewiętnastego wieku, całkowicie historycznych i muzealnych typów. Co by nie mówić, budowa szyny praktycznie o niezmiennym od wielu lat kształcie, pomimo różnych modyfikacji wprowadzanych w wymiarach, które mają polepszyć jej parametry, pozostaje niezmienna i będzie w takiej formie służyć jeszcze wiele lat.